Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, 29 lipca. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętych przyjaciół Pana Jezusa, Marty, Marii i Łazarza, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Myślę, kochani, że większość z nas ma przyjaciół takich naprawdę od serca. I być może w różnych etapach naszego życia ci przyjaciele się pojawiali, później być może zniknęli, ale wiemy o tym, że zawsze oni gdzieś tam są na wyciągnięcie ręki. Wiemy o tym, że zawsze można na nich liczyć. Taka właściwie jest uroda wszystkich przyjaciół, że to są osoby, które są z nami na dobre i na złe, które nas nie zostawią wtedy, kiedy jesteśmy w opałach. Dzisiejsza liturgia, kochani, daje nam do wyboru dwie Ewangelie. Jedna mówi o wskrzeszeniu Łazarza, druga natomiast mówi o gościnie, której Marta i Maria udzieliły Panu Jezusowi. Pan Jezus jest na dobre i na złe. Zaczniemy od tego złego. Spotkało nieszczęście rodzinę Łazarza, Marty i Marii. Umarł ich brat. Być może był jedynym żywicielem rodziny. Mężczyzna wtedy mógł zarabiać. Kobiety właściwie miały dużo takich prac przy domu. Natomiast w momencie, kiedy zabrakło mężczyzny, wówczas cała rodzina była w kłopocie. I kiedy Łazarz zmarł, Marta wyszła na spotkanie z Panem Jezusem. Z pewnego rodzaju takim wyrzutem: Panie, gdybyś Ty tu był, nie doszłoby do tego. Wiemy o tym, że Ty potrafisz zawsze, zawsze potrafiłeś zaradzić wszelkim naszym trudnościom. Więc gdybyś tutaj był. Jezus rozmawia z Martą na temat zmartwychwstania, ale nie jest to teoretyczna rozmowa, taką jaką przeprowadzał na przykład z faryzeuszami i z saduceuszami. Jezus pyta ją, czy wierzysz w zmartwychwstanie? Ona tak jakby nakręcona mówi formułką, że tak jak komuś się mówi, czy wierzysz w Boga? Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i tak dalej. Jezus mówi, ale czy ty naprawdę wierzysz, że ja mogę dokonać zmartwychwstania? I Marta oczywiście mówi o takim zmartwychwstaniu w takim czasie odległym, że przy zmartwychwstaniu ciał, kiedyś przy końcu świata, no zmartwychwstaną wszyscy. Natomiast Jezus mówi, czy wierzysz, że ja teraz, tu i teraz mogę dokonać rzeczy niemożliwych? I rzeczywiście Marta przyznaje rację, przyznaje Jezusowi, że wierzy w to, że On jest Panem rzeczy niemożliwych. I druga Ewangelia do wyboru to wtedy, kiedy Jezus jest w gościnie u Marty i Marii. Maria siedzi u stóp Pana Jezusa, przysłuchuje się Jego głosowi, temu wszystkiemu, co opowiada. Natomiast Marta krząta się wokół różnych posług kuchennych. W pewnym momencie Marta nie wytrzymuje i mówi: Panie, czy ci to obojętne, że ta moja siostra siedzi sobie i po prostu słucha, zamiast pomagać mi tam w kuchni. I wtedy Jezus powiedział: Marto, Marto, troszczysz się, niepokoisz o wiele, a wystarczy jednego. Wystarczy po prostu słuchać słów Pana Jezusa. I myślę, kochani, że w naszym życiu też tak czasem jest, że martwimy się o zbyt wiele różnych spraw, które nie są istotne.
Czasem kłócimy się z innymi, spieramy o takie bzdury, psując nasze relacje. Kochani, bądźmy z naszymi przyjaciółmi na dobre i na złe. Być może mieliście takie sytuacje, kiedy próbowaliście pocieszyć waszych przyjaciół. Właściwie wydawałoby się, że wszystkie słowa, jakiekolwiek wypowiecie, będą po prostu głupie. Dlatego, że trudno jest pocieszyć na przykład kogoś po śmierci osoby bliskiej. No co powiesz, że będzie dobrze? No nie będzie dobrze. Ta osoba już umarła, już nic nie zastąpi tej osoby. Ale jednak będąc z tą osobą, nie zostawiając jej samej, czasem milcząc razem, czasem płacząc razem, jesteś prawdziwym przyjacielem. I również wtedy, kiedy dobrze się powodzi, kiedy zapraszają cię na wesele, kiedy razem biesiadujecie, wtedy, kiedy dobrze czujecie się w swojej atmosferze, również jest bardzo pięknie. Na zakończenie, kochani, życzę wam, żebyście mieli mnóstwo różnych przyjaciół w swoim życiu. I was, moi drodzy przyjaciele, również bardzo serdecznie pozdrawiam. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani przyjaciele. Szczęść Boże, papa. Do jutra.